W Poznaniu też mieliśmy niedawno festiwal, czas więc na drugą część festiwalowych stylówek. Bittersweet miał trochę więcej szczęścia do pogody niż Opener, w związku z czym postawiłem na jasne kolory i jeszcze luźniejszy klimat. Bazę stanowił ażurowy, biały tanktop oraz oczywiście w 100% lniane spodnie, w których nie boję się usiąść na trawie czy oprzeć o losowy kamień, a które są wyposażone w wygodne kieszenie cargo.
Dzięki nim
Niepotrzebna mi żadna torba, ale o tym za moment. Dla ochrony przed słońcem narzucam koszulę z bawełny seersucker w niebieskie prążki. Tym razem nie zapinam jej i nie wkładam do spodni, bo ma mi służyć jako taki letni overshirt. Podwijam rękawy i zamieniam okulary korekcyjne na przeciwsłoneczne. To jest jedna z pierwszych rzeczy, które zawsze mam w kieszeniach cargo w słoneczne dni. Nie chcę, aby moim oprawkom coś się stało, dlatego zawsze noszę je w pokrowcu. Aby uzupełnić niebieski kolor prążka, na palec wkładam piękny pierścień od polskiej marki Maar, z kolei na nogach lądują moje zakurzone po ostatnim festiwalu New Balance 9060. Nauczony doświadczeniem, biorę trochę bardziej zszarzałe buty, w których nadal jest mi super wygodnie, ale o które w żaden sposób się nie martwię. Dla ochrony przed słońcem zakładam czapkę z daszkiem, a dla ochrony swoich uszu wyciągam kolejną rzecz, którą chowam w kieszeniach cargo. Zatyczki do uszu marki Loop. Ładne i wygodne, świetnie sprawdzają się podczas jakichkolwiek imprez, gdzie hałas po prostu może nas zmęczyć. Nie wiem, czy to już większy nacisk na dbanie o zdrowie, czy studia akustyczne zaczęły procentować, czy po prostu tak wygląda chodzenie na festiwale po 30, ale serio, już nie wyobrażam sobie chodzić na koncerty bez nich. Jak Wam się podoba taki casualowy zestaw? Po więcej inspiracji modowych zaobserwuj mój profil. Bardzo dziękuję.